Cześć i czołem. Dzisiaj sprawdzamy progi, bo nawet tego nie sprawdzałem. I w tym strupie, i w tym dziadku. Co ja zwie. Do tego potrzebny nam jest płaski śrubokręt. To będę sprawdzał na żywca, także szczerze powiedziawszy nie wiem, co tu jest. Dobra, to mamy zaślepkę pierwszą. Jestem ciekawy, szczerze powiedziawszy, bo nie zaglądałem. No, idzie. O, co tam mamy? Grubo czy nie grubo? Ty no. Rdza jest, ale... To jest rdza, ale jest cały ten. Otwór nie jest na... Nie ma tu na wylot żadnej rdzy. Dobra, sprawdzamy drugi. Kurczę, zobaczymy, co tu się dzieje. Ach. Drugi tył. Muszę się położyć na trawie, dobrze, jeszcze ciepło jest. Cyk. Och, tu jest źle. Kurde, tu jest źle. Zastopuję i wezmę z lampą. Ej, tu jest źle. Drugiego progu to nie ma. Zobaczcie. Ło, matko bosko. No tu niestety, ale chyba to nigdy nie było konserwowane. No jest źle. Od dołu jak to wygląda. Uff. No i do czego tu ja mam mieć sentyment, kurde, jak tu jest, zobaczcie, co tu się dzieje. Z tych wahaczów, z tego podejrzewam, że jakby to wypiaskował, to jest ok, ale tu się rozwarstwia ta konstrukcja. No, kurde. Dobra, zobaczymy, co dalej. Na razie tu jest lipa. Idziemy na drugą stronę. Dobra. Zobaczymy, co tu jest. Trochę za długi mam śrubokręt. O kurde. Ta sama sytuacja co tam. Zjedzone. Kurde. Szkoda. Zobaczcie, co tu się dzieje.
Ła. Rozlatuje się. Ła. Widzieliście to? Wpadło mi, kurde. Boże kochany, co tu się dzieje? Widzicie to? Widzieliście to, co tu się dzieje? Śrubokręt wpada. Wpada tą, kurde, otchłań. Dobra. Ale to jest test. Sprawdzamy dalej. Co tam jest w kolejnym progu? Na razie jest źle. I zobaczymy przód. No. No i co tu jest? Ty. Kurde, co tu jest? Nie ma progu. Ktoś tutaj wspawał sobie. Ty, tu jest wspawana blacha. Co tu jest zrobione? Tu jest jakaś kombinacja. Tu ktoś coś robił. Nasi tu byli. Nasi tu byli. Tu jest jakaś blacha wspawana. Co tu się... A, zobaczcie. Blacha wspawana i tam dalej nie ma progu. Tu jest tak. Oho, ho. Dobra. Dobra, teraz patrzymy tego drugiego. Co stał, nie wiem ile, x lat, kurde. Poprzedni właściciel mówił, x lat stał w szopie. W szopie, co ja pierdzielę, w krzakach. No co, no tu jest podobnie. Sprawdzamy tu. Heh. No ja nie mogę w to uwierzyć, no. No czaicie? Zobaczcie, co tu się dzieje. Próg jak marzenie z tej strony. Z tamtej ja podejrzewam, że tu będzie spoko. Tak podejrzewam tylko. Bo gdzieś tak wizualnie ten mi tu lepiej pasuje. Mniej jest zmęczony moim zdaniem, tylko że jest porozkręcany. No zobaczcie, jest, no jest nówka. Zobaczcie progi. O. Nie no, powiem wam, że ktoś ten samochód tak kurde zniszczył. W sensie no, zaczął rozbierać silnik. Łańcuch rozrządu chyba mu strzelił i rozpierdzielił cały samochód. No tu jest pozjadane. No ale no, temat odcinka to próg. Już sprawdzamy. Co tu się dzieje?
No zobaczcie, no. Z tej strony jest zjedzone, ale przy progu jest ok. Nie jest takie 100% ok, ale w porównaniu do tamtego to jest niebo a ziemia. Ostatni próg. Dobra, sprawdzamy. No, ta strona jest gorsza, tamta jest lepsza. Zobaczcie. Tutaj o, jaki syf był w tym otworze. No ale nie jest na wylot, no. Nie no, jest trochę, nie no, jest też lipa z tej strony. Dobra, w każdym bądź razie ten jest o wiele zdrowszy. Ja już to widzę. Po podszybiu, po innych elementach. Kurde, jest rozkmina życia. Naprawdę, jest rozkmina życia. Co tu robić z tym wszystkim? Jest rozkmina życia. Ten niby spoko się jakoś tam prezentuje, no jest jakaś korozja. Ale koszty, kurde, tej robocizny tu mogą przewyższyć wartość w ogóle samochodu. W tych pieniądzach podejrzewam tej roboty to tu jakaś S-klasa, kurde, konkretna, 500, 560 chyba by była zrobiona. Albo chociaż kupiona w przyzwoitym stanie. Dobra, także to był odcinek o tych progach. Na bieżąco zapraszam do oglądania, subskrybowania kolejnych filmów. Łapka w górę. Jak się podobało, jak nie, no to w dół i wypad z kanału. <laughs> Dobra, żarcik. Kto chce, to niech ogląda, kto nie, to nie. Nic na ten. Wszystko spontan. Na żywo lecimy, pa.